Cześć, witam Was na moim kanale. Dziś odcinek z Toca Boca. Zapraszam Was serdecznie. Mamo, kiedy jest? Kiedy wejdziemy? No nie wiem, a zadzwoniłaś dzwonkiem? No nie. No to zadzwoń. Na co czekasz? No już dobra. No ile jeszcze ja mam czekać, żebyśmy weszli tam? No nie wiem, kochanie. No jest 8 rano. Może jeszcze śpią. Ale przecież byliśmy umówieni na 9:00. A jest 8:00. Dobrze, koniec dyskusji. Chodź, porozmawiamy sobie chwilę. Muszę z tobą porozmawiać, bo według mnie na za dużo sobie pozwalasz. Kochanie, czemu nie założyłeś sukienki? No a wasza wysokość, ja nie jestem księżniczką. No nie, no ale no znamy się i mogłeś założyć sukienkę. Wierzę, należy do rodziny królewskiej. Tak, wiem, ale nadal nie mogę sobie tego zapamiętać. No dobrze, już nic się nie stało. No i właśnie dlatego nie chcę, żebyś tak robiła. Rozumiesz? Tak, tato, rozumiem. I co? Już rozumiesz, o co chodzi? Tak, mamo, już tak nie będę robić. Przepraszam. Dobrze. Zadzwonisz jeszcze raz? Bardzo ładny dźwięk. Musimy sobie dzwonek wymienić na taki. Dobrze, już dosyć, bo jeszcze im zepsujesz. O nie, ktoś dzwoni. Która godzina? A! O nie, zaspaliśmy! Mark, Mark! Co? Co się stało? Nie budź mnie tak z samego rana. Czemu spałeś w koronie? Wiesz, że mogę się zepsuć. A dlaczego ty spałeś w koronie? A, no tak, zdejmę ją. Ja też. Ktoś dzwonił do drzwi. I w ogóle to zaspaliśmy. Dlaczego? Byliśmy umówieni na 9:00. Ale jest 8:30. Już tak nie zaokrąglaj. Jest 8:23. No wiem, więc prawie 30, więc... Dobrze, ja idę obudzić dzieci.
Halo, halo, dzieci. O, o, witam, matko. O, na luzie, spokojnie. Jeszcze nie musisz być księciem. Oczywiście, matko. Mów do mnie mamo i nie życzę sobie, żebyś mówił do mnie matko, jeżeli nie ma wokoło nikogo z ludzi. Wstawaj. O. Dzień dobry, mamo. Dzień dobry, Karolinko. Gdzie masz swoją koronę? Nie, nie. O nie, zgubiłam koronę. O nie. Ach, mówiłam, żebyś jej bardziej pilnowała. Ale ja ją tutaj... Przesuń się, Mark. Ja ją tutaj położyłam na tej środkowej półce, a teraz jej tam nie ma. Dobrze, dobrze. Puh. Jeszcze poszukam jej. Maja, Maja, Maja. Ach, no co tam? No, w porządku. Korona. No tak, przepraszam, matko. Dzień dobry. Nie mów do mnie matko. Kto, jak wy się zmówiliście, że każdy do mnie mówi? No dobra, oprócz Karoliny, bo ona mnie powiedziała dzień dobry, mamo. Mamo, gdzie twoja korona? No właśnie po nią idę. I chciałabym to samo powiedzieć z Karoliny koroną. Uff. Dobra, zamówimy szybko. Uff. Dobra. Każdy już jest wypoczęty po wstaniu z rana. Tak, tak, tak. Oczywiście. Dobrze. Karolino, zajmijmy się teraz twoją koroną. Chodź, poszukasz. My sobie w szafce, a wy idźcie na śniadanie. Czemu macie jedno biurko? Och, no tak. Przecież my tylko ten dom wynajmujemy. Na tą imprezę. Dobra, proszę, znalazłam. Dziękuję ci, mamo. A tak w ogóle, to jeszcze bym musiała ci chyba znaleźć sukienkę. Nie, mama, wystarczy mi. Nie, ja ci sukienkę dam. To jest bal, musisz mieć sukienkę, jesteś księżniczką. Dobra, dobra. Dobra, i co dobra jest? Dobra, wygodnie ci w niej? Tak, mama, bardzo mi w niej wygodnie. Jest piękna. Bardzo mi się podoba, dziękuję. Dobra, chodźmy na śniadanie.
Mark, śniadanie. O, witam moje piękne pani, mój piękny damie. Mark, tak się nie mówi. Właśnie, tato, właśnie. Jak wy się do mnie mówicie, jak wy do mnie mówicie, jestem waszym ojcem. No to tak się nie mówi ojcze, tak się nie mówi ojcze. No ja muszę mówić Mark albo mężą. Poczekajcie tutaj. Ja zrobię śniadanie. <laughs> Dobra, zrobimy kanapki z sałatą. Chodźcie, są kanapki z sałatą, waszą ulubioną, nieznawidzoną sałatą. Mamo, ale ja nie chcę sałaty. No trudno. No sorry, ale no musi być sałatą. Znaczy, wy macie z sałatą, ja mam z marchewką. O, mamo, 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 mogę je z marchewką? Proszę, mogę z marchewką? Nie. Marchewka była wczoraj dla was, a dzisiaj jest sałata. No mamo, proszę. Tak było w ogóle. To czemu my wstaliśmy? <gasps> O Boże! Zapomniałam! Sorry, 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 przepraszam. Kompletnie zapomniałam, że dzwoniliście. Przepraszam. Wchodźcie, wchodźcie. Chodźcie, właśnie robię śniadanie. Może chcecie coś zjeść? No, bo w sumie no my tak na 9:00, no to my już tak w sumie to nigdzie nic nie jedliśmy, bo to... Bardzo przepraszam. W ogóle która godzina? 9:02. Och, przepraszam, ale musiałam dzieci obudzić, musiałam znaleźć koronę Karoliny, sukienkę Karoliny musiałam dać, Karolinie musiałam dać sukienkę, no. Przepraszam, kompletnie mi z głowy wypadło. Nie, nie, nie ma sprawy. Wszystko w porządku. Tylko trochę mi zimno. Mi też. No, to tylko nam trochę zimno, ale to wszystko. O, jaką masz słodziutką córeczkę. Mogę? Możesz, oczywiście. O, jak słodka. Pasuje ci jej ubranko do twojej sukienki. Mogę zdjąć to? Tak, oczywiście. O, jaka ona słodka. Zazdroszczę wam takiej córeczki, proszę. Dzięki. Dobra, to możemy coś zjeść? Tak, oczywiście. No to chodźcie. Zaczekajcie. Mhm.
Co się stało, że dalej nie idziecie? No bo... Nieważne. Myślałam, że krzak jest trochę przekrzywiony i chciałam go poprawić, ale potem zauważyłam, że nie. Mamo, i co ja teraz mam zjeść na śniadanie? Mówiłam ci. Proszę, zjedz sobie tą marchewkę. Ale ona była na ziemi. Nie, nie była. Była na stole, ale spadła i ja ją podniosłem. No dobrze, no to zjedz sobie ją, jeśli chcesz. O, do stołu! Proszę, to są kanapki z sałatą. Chwileczkę, jeszcze minuta. Dziewczynki, kanapki. Oczywiście, mama. Ach, sałata, moja ulubiona sałata. Cześć! Cześć! Co cię tu do nas sprowadza? Rodzice przyszli na konferencję, na audiencję, czegoś tak się mówi. No, czyli po prostu spotkanie, czyli spotkanie nuda. Bez sensu? No, o to chodzi. No, dobra, to się dobrze domyślałam. Chcesz kanapkę? Nie, ja nie jem sałaty. A, dobra. Cześć, cześć. Masz taką sukienkę jak ja? No, to jest moja najlepsza wyjściowa. To jest mojej mamy. No po prostu mi ją dała, bo ja swoją zgubiłam. Czemu nie masz korony? Nie wiem, po prostu mama powiedziała, że nie muszę jej brać. Ale jesteś księżniczką. No i co z tego? Mogłabym ją jeszcze gdzieś zgubić albo połamać. A czemu w ogóle nie spotykamy się w waszym zamku? W naszym zamku? A czemu miałybyśmy się spotykać u nas w zamku? No bo jesteście parą królewską. Rodziną królewską. A, to dlatego. A to nie, to my sobie wyjechaliśmy na chwilę z zamku i po prostu tutaj chcieliśmy spróbować nowego życia. To znaczy nasi rodzice. Ja tam bym wolała być chyba w zamku, bo tutaj nie ma nic. Ale tylko mamy basen, ale to mieliśmy zawsze. Zejdź ze stołu! Dobrze, mamo! U nas można było siadać na stole. <laughs> U nas nie można i tak. Będziemy tutaj tak stać i nikt nas nie ma. Dziewczynki, już, chodź. Co, mamo?
Miałaś wziąć tą koronę, tak czy nie? Miał. To znaczy powiedziałaś, że jak chcę. No ale miałaś, jesteś księżniczką. Powiedziałaś, że mogę, czyli nie muszę. Mogę, ale nie muszę, czyli mam do wyboru, tak albo nie. Zrozum to. To nie ma. To nie tak. Po prostu możesz, czy możesz. To jest tak z grzeczności do ciebie, żebyś to zrobiła. Ale... Cicho. Już milcz. Mamo, powiedziałeś, że mogę albo nie muszę. Ale... Dobrze. Nie, to nie. Ja idę poprosić coś do jedzenia, bo jestem głodna. Hej, mogę coś do jedzenia? Tak, tak, chodź, chodź, chodź. To zjedz sobie, co chcesz. Mhm. Dziewczynki, do stołu. Dobrze, mama. A no to pa, Karolina, pa, Maja. Ale gdzie idziesz? Do domu już? Ale nie, żeby się spokojnie zjadły. Ale ja już jadłam. To czemu poszłaś do stołu? Bo u nas jest taka tradycja. Trzeba z całą rodziną być przy stole, jeśli jakiś członek jeszcze je. Rozumiesz? Aha, no dobra. Nie macie piekarnika? Nie. A nie macie kuchenki? Nie. Dobra, to odłożę tego kurczaka. Potrzymasz mi dziecko? Oczywiście. Chodziło mi do Marka. O, dobra, położę to tu. Dobra, tylko teraz jak ja mam to wziąć? O, położę sobie na kanapkę, podważę. Opa. O. No i już. Pomidor. I chleb. I mam hamburgera. <laughs> Super. Jedz szybciej. Dobrze, mamo.
Uff, co teraz robimy? Dzieci, co chcecie robić? Och, no tak, Mark został w pokoju. Mark! Mark, gości już przyszli. Co ty tu robisz? No bo ja nie mogę. Nie, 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 nie. Ja tam nie mogę iść. Czemu? No nie mogę. Zrozum to. Ja nie mogę. Dlaczego? Bo o to chodzi. Jeśli się wymienimy stronami i ja pójdę tam, oni przyjdą tu, to mogą nam to wziąć. Ale oni, ja im powiedziałam, że to tylko ozdoba. Powiedziałaś im o pieniądzach? Nie, nie. Powiedziałam, że w kuferku na górze przy lampie leży ozdoba w pudełku. Aha, no dobra. O, noga mnie boli, ale to wszystko. No to uważaj następnym razem. Ała, jak to strasznie boli. Ała. Mark, co się dzieje? Noga mnie boli. To usiądź tu, a ja coś wymyślę. Mamo, co się stało tacie? Słyszałam krzyki. Tata się przewrócił. Możemy gdzieś usiąść? Bo stoimy tak już chyba od godziny. No wiem, jeszcze jesteście tam. Chodźcie na kanapę. A może już idziemy na ten basen? Chodzi wam na audiencję? Tak. Daj mi ją. Dobra. Możemy już iść, bo my też, no, musimy coś załatwić w zamku naszym. Musimy jeszcze do wieczora dojechać. O, no dobra. Nie ma sprawy, to chodźcie. Dobra, to dzieci. No to ten, no to idźcie i zaprowadźcie ich na basen, tak, mamo? A mamy się kąpać w strojach? Nie, nie, przecież nie macie strojów. Normalnie w sukienkach. U nas jest taka tradycja, że się w sukienkach przy spotkaniu w nowym domu się kąpie w ubraniach. Chodźcie! Chodźcie tutaj do windy, chodźcie! Chodźcie! A jest u was taka tradycja, że się krzyczy w domu? Nie, ale właśnie krzyczysz, więc no, a sama ją łamiesz.
Zmieścimy się tu wszyscy? Ja nie muszę jechać. Ja mogę tu poczekać. Nie, no jedź. Nie, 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 nie. Ja tu poczekam. Chodź, ja sobie poczekam. No, Mark, nie, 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 Mark. Kamil, nie możemy tyle czekać. Kamil, do windy. Jak nie chce jechać, to nie. Nie, ja z nią tu poczekam. No dobrze, ale ja jadę. A. O. Właśnie, ach. Dobrze, teraz ja przedstawię wszystko, co tutaj się znajduje. Tu jest skrzynka bezpieczeństwa. Gdy komuś się to stanie, widzimy, od razu tu idziemy. Mhm. Dobrze. I tam jest mój pokój. Masz dwa pokoje? Tak, mam je na dole, to znaczy na dole śpimy tylko kiedy tutaj na górze jest remont. A właśnie był remont, miałam remont w moim pokoju i teraz ja mam nowy pokój, a Karolina i on śpią razem. Ale na piętrowym łóżku. Tak, to jest strasznie niefajne, bo on chrapie, czemu ja nie mogę mieć pokoju? Jestem młodsza. No dobrze, dobrze. Co dalej? No dobra, wchodzimy. Idziemy. Wow. Ja cię kręcę, jak to pięknie. Wow, jak to ładny widok. Tak, wiemy, wydaliśmy na ten balkon najwięcej pieniędzy niż na cały dom. Co? No tak, no. No to jest nasza rezydencja. Aha, no dobra. No to ja sobie tu usiądę. Nie! Nie, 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 nie. Każdy, kto tutaj wszedł, musi się kąpać. Że co? To czemu ja tu weszłam? Bo nic pani o tym nie wiedziała. Dobra. No dobrze. Ale jeszcze nie teraz. Nie można jeszcze wskakiwać. To dobrze. No. Niech każdy usiądzie, gdzie jest miejsce. I czekamy na nich. Cześć. Już jesteśmy? Dobra. A gdzie jest mama? Chodź. A gdzie jest ten Kamila?
Nasza mama? Tak. Ona nigdy tu nie przychodzi, jak jest jeszcze dzień. Ona tu przychodzi zazwyczaj tak pod wieczór. Aha. Nie ma ani Marka, ani Kamili. Ej, ty też masz na imię Kamila? Nie, ja jestem Karolina. A moja mama to Kamila. O, to Kamil. No. No dobrze. To co, wskoczymy do wody? Jeszcze nie. Gospodarze tego domu muszą pierwsi wskoczyć. No to czekamy. Usiądź. Ja postoję. Bardzo pięknie się zachowałeś. Dziękuję, tato. Wstań. No dobrze, bo ja chcę się położyć. Co? Ja musiałam Markowi bandaż zrobić na nogę. To już możecie skakać. Korony wszystkie do mnie. Tutaj. Zapraszam. Na materac wszystkie korony. Tylko żebyście pamiętali, która jest wasza. O. Na materac mówię. O. No trudno. Raz się żyje. Dobrze, Karolina. Karolina. Okulary. O, chodź, chodź, ja cię trzymam za rękę, chodź. Spokojnie. Trzymam cię za rękę. Na luzie. Bobasek się pewnie nie będzie kąpał. Położymy go tu. Dobrze, jest jedna fala. Ja nie skaczę, sorry, ale ja nie mogę. Muszę to wziąć, muszę wziąć swoją koronę. Dobrze. To ja mogę podtrzymać wam, dziewczynka. Ja mogę skoczyć? Oczywiście, że tak. Raz, dwa, trzy. O, ale zimna! Zimna, zimna, zimna. O, ale fajnie, ale fajnie, ale trochę zimno. No, o. Oj, dobra. Dorośli na kanapę, młodzi do basenu. Juhu, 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 juhu. Juhu. <laughs> Ach, ale jestem mokra. Och, ja też. Macie tam, niech ktoś sobie może usiąść. Jej! <laughs> Ale koronę już możecie założyć. To znaczy, możemy koronę już założyć? Nie, póki my nie wyjdziemy. Aha, no trudno. Okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa!